Siema, z tej strony pomidor Y T. Jak widzicie, to niektórzy teraz grają, bo jest nowa postać. Jak jej jeszcze nie widzieliście, to patrzcie. Tak wygląda, przetestujemy sobie ją. I ona jest trochę taka fajna, bo ona przez ściany wali. Ona takie bomby wypuszcza, widzicie? Patrzcie. I to leci dalej, wypuszczasz tu, to leci dalej i przeciwnika. Ja tym kompletnie nie umiem grać. A walnę autoatakiem. A ult jest taki, że yy, robi taki mur i to wkurza bardzo. I to, i to ich yy, wtedy, wtedy zaplą, za, no, zaplątuje, jak to się, no. Yy, i, i, I może ich spokojnie bić. I oni się ruszać nie mogą, jak kogoś tak da. No. Idziemy sobie z tego. E, zagrajmy może. Um, mm, przepraszam was, że mnie wszyscy zapraszają. Zapraszają. No to dobra. E, akurat, akurat do mnie teraz kolega przyszedł i mi przeszkadza. Mnie to wkurza. Mm, no, dobra. E, zagram sobie zadymę. Kurde, źle. E, no to gramy zadymę. Ale to no taki chwilowy odcinek. E, jest, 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 jest! Kurde. E, jak ja tego El Primo pokonałem, ta Shelly mi pomogła? Jak, wi- jak widzieliście, to dobrze, bo ja nie widziałem, ale wszystko dla was. I oczywiście jak film wam się spodoba, zostawcie suba oraz lajka. Albo dzwoneczek też. Znaczy dzwoneczek, dzwoneczek też. No, nie. Dobra.
G G. Ui. Nawet ulta nie puści. Kurde, puścił, ale mnie to nie walło. <laughs> Myślał, że mu to coś da. E, dobra. Teraz możemy sobie zagrać w sumie e, duo, albo solo, solo, solo. Przepraszam. E, gramy... Nie, nie taran. Biję na, e, na tą mapę, dobra. Jaka to była ta mapa, jak ona się nazywała? Hmm, zapomniałem. Później wam powiem. W B jest minus, że ona ino, ona mało damage'a bije. A niektórzy ich, ją mają na trzydziestych piątych rangach, na trzydziestych. Różnie bywa. Bo pewnie mają star powery i tak dalej, gadżety i wszystko. Piszcie też, do kogo wy macie... Kurde. Do kogo wy macie gadżety i star powery. Ja na przykład yy, yy, jak ulepszę, mogę do Nity. I za niedługo do El Primo. O nie. No bo oni kampią. Napiszcie, czy wy tak kampicie. Aha, X D. Ile on damage'a bił. No dobra. Plus pięć to też coś jest. Dobra. I pamię y, pamiętajcie, że ja tam mam G C P, G V G, żeby mnie zaprosić do znajomych. Możemy sobie pograć turnieja razem jutro. Tak o dziewiątej, nie? Jest turniej. A ja tak będę grał około trzynastej, dwunastej, no coś takiego. O Boże, co ona robi? Kurde, źle zrobiłem. Ja sobie teraz zagram Jessie. I no ja na niej mam większą rangę. No. Wiktor, przywitaj się, Wiktor, z widzami.
Cześć, gadam, ja nie chcę grać na waszym serwie. Nie wiem, co tam robić.
No, dobra. Hmm. Hmm. Dobra, gram tą Jess.
Ja na wszystkich prawie mogę mieć ósmy power, nie? Znaczy nie tak na wszystkich, ale chyba tam na siedmiu zadymiarzy, nie? Ósmy power mogę mieć. No, o nie, Mortis. I jak chcecie, to piszcie też, y, ile wy macie pucharków, bo ja mam na przykład jedenaście pięćset. O Boże, oni teama mają. No, no, co za fokus? E, nie podjeżdżaj mnie. No, no chodź tu. Jesteś takim cwaniakiem. No chodź. <laughs> Moje działko, nie? Moje działko. Moje działko jest kozak. Dawaj działko! Wszystkich po... Maxa wolałbym się tak nie zbliżać, bo trochę jest groźny. I piszcie też, ile wy macie postaci. Ja na przykład mam ten dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. Jak coś, to może się chowany pojawi na, na, moich, na moim kanale. I zapraszam też na kanał Damian King. Yy, Damian Spacja King. To też jest dobry kanał, popularny. Albo w sumie ja mam trochę więcej subskrypcji i wszystkiego, ale dobra. Też, też ma fajny kanał. Zagram teraz Penny. Albo nie Penny. El Primo. Ale na nim padłem, o Boże. Ej, jakie lagi. Teraz też czuję, że będę miał lagi. Nie. No nie no. Po co ja się tam wbijałem? No nie! No co ty? No ja defuję, nie ty. Ty atakuj. Ja jestem do defowania. On rip. Teraz ich muszę jakoś... Graj, graj. No nie graj. Nie graj, nie. No nie, no co? <laughs> Miny ją zabiły. Nie, on będzie stunował.
No nie, przegraliśmy. Znaczy, strzelili nam. Bo on... Bo moi teammates są do dupy i nie wiedzieli, że stunuję. Nie? Kurde, za późno. Ten Barley tu wkurza. Ja lecę. No nie! Co? Jak im pomogłem? Dawaj! No prawie, że. Mm, nie, nie strzel. I. I co? On nie zginął? On zginął. Boże, nie. Boże, nie! O, totem. Postawił w to najgorszy, to na, w najgorszym miejscu, ale dobra. Chociaż jest totem. Jak, jak mam ulta, to, to jest wygrana, nie? Bo ult to jest moc moja. Nie. G G. Ha! Nawet gwiazdą gry byłem. Dobra, napiję się. Dobra. Ostat-, ostatnia runda i ten odcinek kończymy. Jak coś, to ja, yy, yy, codziennie są odcinki tak o, nie wiem, o jedenastej, coś takiego. To ostatnia runda i koniec. Ej, oni ogarniają, nie? Jest przegrana coś. Oni ogarniają, serio. No co, kurde, krę- kręcisz się, słabiaku. Nie. Ja się tak łatwo nie daję, panowie, jak wy.
Ojejejejej. Dobra, muszę się zrespić. Bo beze mnie oni tu są nikim po prostu. Są gównem. Takim wielkim gównem. Bo ja tu najwięcej robię, nie? O, co wy zrobili? Jaki fart! Po prostu fart. Ej, oni mają maksa? Ej, jak mają... Nie, oni mają tarę i to. Aj! Ulta nie dali mi dać. Zrespiłem się, typie. Jestem z ultem. O, odwal się! Jesteś głupia. Dobrze, Max. Nie, typie! Typie, dawaj, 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 dawaj. No, kurde. Uważaj, uważaj, uważaj. U nich ta Rosa jest dobra. Nie? Ten Daryl... Nie! Źle zrobiłem. Nie! Kurde. No, wzięła mi to. Aj, X D. Dwa, jeden. Jestem. Bierzcie to. Nie. I mam nadzieję, że e, możliwe to, że będę nagrywał C S A albo Minecrafta mm, na kompie. Bo ja mam akurat dużo gier. No, prawie że! Nie mogę tego remisować! Halo! Muszę to wygrać. No. Dobra. To na ten odcinek to jakby kończę, ale nie martwcie się.